Witamy Was w drugim odcinku serii Zagrajmy w, w Minecraft. Jest dzisiaj ze mną jak zawsze.
Ja.
No, ja. I dzisiaj, jak zobaczyliście, są inne tekstury.
Jestem ja.
Yy, dlatego, że mam tekstur pack Misa.
Ja ci je tak pokazałem, nie? On jest bardzo fajny.
No.
Bardzo mi się podoba. Aha, wziąłeś już to? Dobra.
Tak, zabrałem.
Okej, mamy trzydzieści.
Mamy sześć diamentów, dlatego że
Zróbmy sobie. Y, ja to przed chwilą wykopałem.
pięć, tak?
Zrobię ci spodenki żelazne sobie też.
Dobra, może być. Tylko nie marnuj na razie tego żelaza, bo mam mało F P S.
No nie, mam jeszcze szesnaście. To czapeczki też zrobię.
Dobra, można powiedzieć tak, że skończy... zaczęliśmy tak w pół do gdzieś, co nie? No to tak...
Proszę, proszę.
LOL. LOL! A to jest... Jej, jak to dziwnie wygląda.
Ej. Ej.
Jej, jak ja brzydko wyglądam. Hmm. No dobra.
Ej, mam koszulkę włożoną do spodni, patrz.
LOL. Ej, ja też mam.
Aha. Dobra, tutaj zrobiłem taką ogromną farmę. Farmę się znaczy.
No dobra.
Zrobię, zrobię żelazną motykę i, albo najpierw
Siekiera motka.
krowa.
Czekaj, muszę sobie zrobić kill off. Żelazny.
A ja sobie zrobię... U, dużo tych patyków zrobiłem. Bardzo dużo.
To daj mi troszeczkę.
O Boże, ja zrobiłem stak.
Albo nie, czekaj. Trzymaj y, i mi zrób kill off, spoko.
Okej.
Jeszcze tu nam się przetapia. Ale powiedzieć wam coś, mi się ta misa nie podoba, więc na następny raz będę grał na Fightful.
Akurat mi dwa patyki zostały.
Hi, hi, hi.
Proszę. Ja mam tak, ja mam dwa stone pickaxe.
Dziękuję. Ale fajnie wygląda. Ja mam jeszcze wooden pickaxe.
Yy, żelazny.
Ja mam jeszcze wooden pickaxe.
Yy, po co ci?
Nie wiem, przyda się.
Dobra, ja jeszcze robię jeszcze yy, biorę dwa,
Dobra, ja dzisiaj się może wybiorę do cave'u. Też idziesz ze mną dzisiaj.
dwa koble. Czekaj, ja, zna, ja znam fajne miejsce. Skąd masz w ogóle dwanaście nasion? Skąd mam w ogóle dwanaście nasion melonów? Chodź, tutaj jest fajne wejście, tam jest opuszczona kopalnia.
Mm, z dungeona, którego znalazłem.
Tu.
Ale fajne. Czekaj.